Dzień dobry, witam Was w pierwszym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy. Pomimo tego, że mamy event Futties, no mamy najlepsze karty do trafienia typu Neymar, Jesus, ale Owajeran. No i możemy trafić typowe karty Toty: De Bruyne, Messi, Benzema, Courtois, yy, Theo Hernandez i tak dalej. Ale zobaczmy, co jest w S B C. No wiadomo, mamy codzienne zadanie Futties, to jest pierwszy taki opening, spokojnie. Mm, mamy piłkarza osiemdziesiąt plus do wyboru. No, pik jest naprawdę fest przydatny. Jeżeli chcecie przepalać na przykład jakiegoś piłkarza typu Tim Cahill czy Q L, no Q L już przypaliłem, ale Cahilla jeszcze, jeszcze nie. Zostało mi jeszcze jedno wyzwanie. To jest fest przydatny pik na to, co będziecie przepalać. Jeszcze mamy takiego typu brązowe i srebrne ulepszenia, które mogliście dostać za expa. Jak robiliście trz-, yy, zadanie z trzeciego tygodnia Futties, gdzie było takie brązowe i srebrne ulepszenie za expa. Naprawdę polecam. To S B C jest fest przydatne na ikonę. Jeszcze mamy takie coś jak ulepszenie osiemdziesiąt cztery plus S dziesięć. No, nie wiem po co to, ale to też może być przydatne. Okej. Kurde, Jules Koundé, który się kończy za osiem godzin. Jest Francuz z Barcelony. Kurde, tu trzeba na niego czterech wybitnych składów, a, ale mi się nie chce, więc nie będę tego robił na razie. Kurde, jeszcze jest cztery składy na paczkę trzydzieści razy osiemdziesiąt cztery plus. Ja pierdzielę. Tutaj mamy pika z ikoną dziewięćdziesiąt plus do wyboru. Jeden z trzech. Urodzinowy, Toty, Trophy Titans lub Shapeshifter o ocenie dziewięćdziesiąt plus. Mamy Ryana Cherkiego, chyba też go nie będę robił. No bo po co? Jeszcze jest ulepszenie osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć i jeszcze wisienka na torcie. Pik osiemdziesiąt siedem plus do wyboru. Kurde. osiemdziesiąt siedem plus do wyboru to jest jeden chyba z najlepszych pików, które możemy, możemy przepalać. Kurde. Ja z, z wcześniejszych pików osiemdziesiąt sześć plus przypali, yy, przypaliłem dwa składy na dwa piki, to dostałem dwa informy. Jednego z nich chyba przypaliłem. Kurde, nie wiem, na co przypaliłem jednego informa. A na Tima Cahilla y, przypaliłem jednego informa. Okej. Jeszcze jest Javier Hernandez. Trzeba przypalać jeden składzik o ocenie osiemdziesiąt sześć, bez żadnych wymagań.
Futties Premium z pełnym zgraniem. Gites. O, Sangare. O. Sangare z Wybrzeży Kości Słoniowej. Jeden lub więcej zawodników z Ligi Holenderskiej i osiemdziesiąt cztery plus. Kurde, to też jest fajny zawodnik. Ale jakbym zaczął go przepalać, to on pójdzie do mnie na przepałkę. Ale gdybym miał tyle kart, no to oczywiście, że tak. Gdybym miał też Hernandeza, to też bym go przepalił. Na Cahilla. Mamy jeszcze, no typowo ikony. Piłkarz z drugiej partii najlepsi z Futties do wyboru. Tu trzeba przepalić skład osiemdziesiąt cztery plus. O, tu jestem Tim Cahill, bohater Futties. Jeszcze jest Joe Cole. Kurde, trzy składy na Joe Cole'a? Ja nie mogę, nie? Na Joe Cole'a trzy składy. A mi został tylko skład osiemdziesiąt dziewięć, gdzie trzeba Informa lub Totsa. W niedzielę dostanę nagrody za Squad Battles. No i chyba będę go przypalał. Kurde, jeszcze z Rodrigo, których będzie przepalanych czternaście. Nie, jaki kur... Który będzie przepalanych pięć składów. Jezus, jakie czternaście, ty idioto. Tutaj mamy typowo ikony. End of, End of the Era N'Golo Kante. Ocena dziewięćdziesiąt sześć do... Ocena dziewięćdziesiąt sześć oceny ogólnej. Mhm. Tu też mamy ikony. Tutaj mamy ulepszenie różnych lig, też było za expa. Tutaj mamy wymienną rozbudowę T O T W osiemdziesiąt jeden plus. Możemy trafić Informa bez problemu. Tutaj mamy rozbudowę T O T S lub historię T O T S. O, to jest mój ulubiony piłkarz Fernando Torres. Kosztuje dwieście ka. Jeszcze jest Ronaldinho. Jezus. trzydzieści trzy składy na Brazylijczyka z serii. No. trzydzieści trzy składy na Ronaldinho. Pewnie on będzie kosztował z jakieś dziesięć baniek czy coś takiego. Albo nawet i więcej. Tutaj mamy za żetony F G S, kurde, paczki. Tutaj mamy ton, ton, Tutaj mamy takie stare typowo składy. Czecha zrobiłem, Q L-a zrobiłem, Kumana zrobiłem, którego już przepaliłem. <laughs> Dobra. Jak wejdziemy sobie w zadaniach, to zostało nam osiem godzin do Inakiego Williamsa. Ja muszę rozegrać jeszcze cztery mecze. Tak, jeszcze cztery mecze z minimum trzema piłkarzami z La Ligi. Jeszcze jest Olivier Antman. Muszę wygrać pięć meczy, żeby go zdobyć. Ok. Mamy trzeci, trzeci tydzień Futties. W B S ważnych meczów, to nie. Mi się nie chce tego robić. Dobra. Kurde. Na Oliviera Antmana jest pięć dni. Co? Kurde, a on... Nie. To zadania w ogóle w środę przychodzą. O piłkarzy. W środę i w piątki. Bo w piątek przyszedł yy, Inaki Williams, a w, a w środę Antman. Okej. Dobra, zadanie tygodniowe jeszcze nie zrobiłem, ale będzie okazja do tego. Puchar Futties, kurde. Futties Premium Lemar, bez kitu, ej. Tydzień czwarty Futties, kurde. W B S ważnych meczów. Niestety. O! Wyzwanie wypożyczonego W B S gwiazdy z okładki Xabiego Alonso. Czy to jest ikona? Jeszcze jest wypożyczony Szewczenko. O. Za rozegranie sześć meczów mamy Future Stara Kvaratskhelia. Muszę nim wygrać osiem meczów i strzelić gola w dziesięciu różnych meczach, kurde. Jeżeli chcecie zobaczyć mój skład, zostawcie łapeczkę do góry i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Jeżeli ci, którzy zostawili i łapeczkę do góry, i subskrypcję, to mogą mój składzik zobaczyć. Dobra, prezentuje się on w ten sposób. Jest F C Jiu-Jitsu. Mamy tak, Ter Stegena pomiędzy słupkami. Na bokach obrony Jordi Alba w wersji End of the Era oraz Wilfred Zaha w wersji Shapeshifter Premium. Na środku obrony Kalidou Koulibaly Futties Premium oraz jego kolega obok Jeremia Saint-Just, również Futties Premium. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że Ter Stegen jest w wersji Team of the Season. No. Na środku pomocy mamy Lukę Modricia w wersji Team of the Year. To jest moja pierwsza karta Toty w życiu.
Stestowałem go, się nim bardzo dobrze gra. No zależy niektórym się też, no może ciężko grać. Drugim środkowym pomocnikiem jest Bradley Danger, którego zrobiłem z zadań. Którego zrobiłem z zadań. Też się fajnie gra y, takim pomocnikiem. Ja chyba jednego gola nim strzeliłem, co nie? Zobaczmy, dane zawodnika. trzy na pięć, kurde, pięć słabszej nogi. Nie, zero bramek w dwóch meczach. Ale się to kiedyś poprawi. No i Xavi Hernandez, legenda mojego kanału. Zesz... Jakiego? Jakiego kanału? Legenda mojego składu. Xavi jest po prostu rewelacyjny. cztery na trzy, trzy słabszej nogi, no a... Ja rozegrałem nim sto pięćdziesiąt jeden meczy, gdzie zdobyłem trzydzieści sześć bramek. No, taki Xavi? No fajnie się spisze na środku pomocy. To będzie legenda mojego składu. No i na środku napadu, na środku ofensywy mamy Lorenzo Insigne, Futties Premium. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że to jest Bradley Danger, Futties Premium oraz Xavi Ikona Prime. Lorenzo Insigne, <clears throat> również Futties Premium. Też mi się bardzo dobrze nim gra. Doskonały zawodnik. pięć na pięć. W końcu jakiś zawodnik, który ma pięć gwiazdek sztuczek i pięć gwiazdek słabszej nogi. W szesnastu, tak, w szesnastu meczach strzeliłem szesnaście bramek. <clears throat> Mamy to. Ale tylko dwie żółte kartki. Co mnie to interesuje? Lorenzo jest tak niskim zawodnikiem, że to jest hit, nie? No i po prawej stronie Toni Kroos w wersji Shapeshifter. Bez premium. Ten Toni Kroos też jest wyśmienity. Również pięć na pięć. Doskonały zawodnik. Jeszcze ma S P D i S P O. Ale dałem mu S N w formacji cztery trzy dwa jeden. Rozegrałem trzydzieści dziewięć meczy Tonim Kroosem i strzeliłem trzydzieści pięć bramek. Kurde. Jak to szyb-, szybko chodzi. Jeszcze Petr Czech w wersji Shapeshifter.
pięć na cztery. No w aplikacji może być tak, że odwrócą kolejność. Najpierw słabsza noga, potem sztuczki. Ja mówię w kolejności sztuczki, słabsza noga. Słabsza noga. pięć na cztery. Jest bardzo wysoki, metr dziewięćdziesiąt sześć. dwadzieścia trzy mecze rozegrane taką fajną ikoną. dwadzieścia dziewięć bramek, jedna żółta kartka. I to tyle. No, ławka mamy na, ławkę mamy naprawdę solidną. Roberto Carlos na wypożyczeniu. pięć na pięć, doskonały zawodnik. Jedna żółta kartka, a nawet dwie żółte kartki. Dwie bramki udało mi się zdobyć. Też jest niski. O, Harry Kewell, Hero Futties. Hero Futties. Mi się bardzo dobrze nim gra. No, jest tak średni pod względem wzrostu. pięć na cztery również. Rozegrałem trzynaście meczy, gdzie zdobyłem osiem bramek, jedna żółta kartka. Czego mi nie wróży. Hakan Çalhanoğlu w wersji Level Up. Kurde, szkoda, że nie wziąłem Level Up Premium niestety. Bo ja miałem jeszcze do zrobienia w zadaniach Raula Jimeneza. Też był w wersji Level Up, ale go nie zrobiłem niestety. Też średni pod względem wzrostu, cztery na pięć. pięć słabszej nogi. No. trzydzieści meczy nim rozegrałem. Strzeliłem pięć bramek, zdobyłem sześć żółtych kartek. I, i teraz Futties bez premium. Kolo Muani. Randal Kolo Muani. Też wysoki. cztery na pięć, tak samo jak Hakan Çalhanoğlu. Zdobyłem nim siedemnaście bramek w dziesięciu meczach. Także fajnie, że on się tak prezentuje. Jeszcze zrobiłem Gianfranco Zolę na wypożyczeniu, ale to nie będzie zbyt istotne. Zola w wersji Shapeshifter. Teraz Robert Lewandowski w wersji Ones to Watch. Mi się wydaje, że on będzie przepalany. Pod kątem tego, że mi się dobrze tym zawodnikiem gra. W sześciu meczach zdobyłem tylko cztery bramki. cztery na cztery. No też troszeczkę wysoki zawodnik. Obiecujący transfer, a to jest Ones to Watch. Dobra, to jest to samo. I Thierry Henry, legenda! Pierwsza z legend mojego składu. Mój ulubieniec. Bez kitu. Polecam go zrobić, albo polecam go kupić. Thierry Henry. cztery na cztery, też wysoki.
Średnia, średnia. Średnia ataku? Co? Prawa noga lepsza. sto sześćdziesiąt cztery mecze, dwieście czterdzieści osiem bramek, siedem żółtych kartek, jedna czerwona. Mi zbyt dobrze nie wróży. <clears throat> Mamy cechy: dryk, finezyjny strzał, rozgrywający tylko Ezi, strzał podcinką tylko Ezi i zwinny drybler i statystyki jak, jako ikona. pięć lat w A S Monaco, zero w Juventusie, dziewiętnaście występów w Juventusie, o stary. trzysta sześćdziesiąt w Arsenalu, o stary, gdzie grał osiem lat, dw-, zdobył dwieście dwadzieścia sześć bramek, najwięcej jak na razie. trzynaście lat grał w reprezentacji Francji, gdzie strzelił pięćdziesiąt jeden bramek w stu dwudziestu trzech występach? Co? O nie. Dobra. Z FIFA dwadzieścia trzy to byłoby na tyle. To, to były najświeższe informacje na temat mojego składu, S B C, zadań i tak dalej. I mojej ławeczki. Więc kolejny odcinek z FIFA to będzie S B C codziennego, brązowego i srebrnego ulepszania. Także dzięki za uwagę, łapeczka do góry, subskrybujcie kanał, żeby mieć taki rozwój, te-, taki jak ja mam teraz, po trzech miesiącach chyba grania. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.